Kashanka. Władca diamenta, co to jest?
The world is changing.
Świat się zmienił.
I feel it in the
Polska się zmieniła. Złe moce z zachodu zostawiły diamenta. Ten, kto go zdobędzie, będzie władać polskim YouTube'em na wieki.
air.
Aha, i pamiętaj, zostawić łapkę w górę i subskrybować ten
Zgromadziliśmy się tu, by pożegnać Remigiusza Maciaszka.
Trąba, nowe lody mają wyjść.
Jakie?
Wujek Łuki mówi, że o smaku pieniędzy i atencji.
Hej, hej, chłopaki! To? Mój Boże, to Wardęga brązowy.
Cześć, Wardęgo!
Cześć, cześć. Co ty tam masz, kolego?
Diamenta! Znalazłem!
To diament z plakietki YouTube'a za 10 milionów subskrybentów. To moje.
Nie twoje.
Moje.
To nikogo w Polsce.
No nie, ale i nie twoje. Dlatego musimy go zniszczyć, by nie wpadł w niepowołane ręce. Z pewnością jest wielu atencjuszy, co czyhają na tego diamenta. Jest tylko jedno miejsce, gdzie możemy zniszczyć diamenta.
Gdzie?
Mielno. Mielno?
Mielno?
No dokładnie. Brudne wody Bałtyku. Ale w Mielnie jest fajna dyskoteka i dupeczki.
Wardęgo, ty i dupeczki, a twoja Monika?
Co?
Twoja Monika.
Co?
No to chodźmy do Mielna.
Nie tak szybko, mój młodszy kolego. Doświadczenie mi podpowiada, że musimy stworzyć drużynę. We dwóch nie poradzimy sobie przeciwko hordzie chciwych YouTube'owych atencjuszy.
Trąba idzie z nami.
Kto to jest trąba?
Mój przyjaciel.
A dlaczego trąba?
Bo ma jak trąba.
Co ma jak trąba?
Trąba, pokaż.
Olera. Okej, możesz się przydać. Na, to czas wyruszyć do Sosnowca i stworzyć drużynę Diamenta. I pamiętajcie, na koniec filmu zostawić komentarz w typu Wataha i kupić walki z mojego reflinka. Dobra panowie, jesteśmy na miejscu. Chuj długa droga, ale taka jest przygoda. Mamy drużynę. Pierwszy to Mandzio z lasu, zwany Mandziolasem. Strzela z łuku i z dupy, jak dość go wkurwi.
To ja, Mandziolas. Możecie liczyć na mój łuk. O, tak strzelam.
O!
No i jednego mniej. Brawo. Zabiłeś nam Makłowicza.
A co on potrafił?
Świetnie mówił ej, żarkoperek. No dobra, to kto tam jeszcze jest?
Gościu, to ja, Gimper. Możecie liczyć na mój owerek. Ale co robi owerek? Gościu, owerek rozpierdala pół lasu i daje plus 5 do stanu konta. O tak robię. Ciu, ciu, ciu. No wreszcie was znalazłem. Mam rozwiązanie waszego problemu.
No i to chyba już koniec Maciaszka.
Wardęgo, ktoś jeszcze został?
No, to już nie.
Chuj, skład ustalony. Czas wyruszyć do stolicy, do księżniczki elfów i napojów energetycznych.
Wersow. Okej.
Jesteśmy na miejscu. Oto ona, księżniczka Wersow.
<laughs> Księżyczka Wersow.
Wiem, po co przybywacie.
Potrzebujemy twojej pomocy.
Musicie zniszczyć ten diament. Musicie iść do Mielna.
Tak, tak, to już wiemy.
Tam jest fajna dyskoteka i dupeczki, ale nie mogę wam pomóc.
Dlaczego?
Dlaczego, księżniczko, nie możesz nam pomóc? Bo ja jestem z innej ekipy. Musicie ominąć pranksterów i iść fit doliną. Ale uważajcie, tam czają się niebezpieczeństwo.
Jesteśmy przygotowani. Mamy niezły zespół.
Chuja macie! Stary druid z zabitą mordą? Biznesmen po przeszczepie włosów? Grubasek z blond zaczeszką? I tych dwóch. Wysoki ma przynajmniej długiego.
Musimy zniszczyć diament.
Dam wam kilka zebów do podróży.
Dziękujemy bardzo.
A chcecie trochę flaka? Poprawia kondycję.
Nie, nie, dzięki. My już pójdziemy.
No, to
Okej, teraz cicho. Tu gdzieś się czają groźne fit osoby.
Czekaj, to będzie Fitlowersi?
O Jezu, co to było?
Podejrzewam najgorsze. Podejrzewam, że to...
Ha, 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 ha! Zgadza się! To my, Fitlowersi!
To my, Fitlowersi!
Weszliście do naszej Fit Doliny i musicie ponieść konsekwencje! Eee! Odsuń się, druidzie, a ty, mrożon, oddawaj diamenta!
Widać, że nie jesteście fit.
Nie fit? Gościu, zobacz to! 3 miliony! Oberek! Aaaa!
Pa, pa.
No mówiłem, przydałby się Makłowicz. Trudno. Shitloversi, zalecam się rozejść.
Nie shitlowersi, a fitlowersi! Ha, ha, ha! Oddajcie diamenta! Bo nagrałem na ciebie relację na Instagramie!
Zbad.
Co on powiedział?
To do ciebie, panela, było, nie do mnie.
No chuj, trzeba się poświęcić. Uwaga, ważne słowa mówię. Chuj wam w dupę!
Wardęgo! Wardęgo! Wardęgo, gdzie jesteś? Zniknął! Nie ma go! Co my teraz zrobimy? Jak dokończymy naszą misję? Poradzimy sobie. Musimy dotrzeć do Bydgoszczy. Tam znajdziemy schronienie.
Ej, widzieliście to? Coś czai się w krzakach.
Gościu, ja też to widziałem. On idzie za nami już od Sosnowca. Ta postać śledzi nie tylko nas, ale przede
Kto może być Smigolem? Nie mam pomysłu.
wszystkim śledzi Diamenta. Musimy na nią uważać. No, coś mi się zdaje, że ona tu odegra jeszcze bardzo ważną rolę. To Goluciak.
Goluciak, czyli to będzie Naruciak? Chyba tak.
Diamencik.
Aha.
Diamencik. Ciąga laczki.
No, ciekawe, nie powiem. Ciekawa historia, ciekawa. Dobrze, pobrała nam się gra.